Cześć, jak leci? Skoro tu jesteś, pewnie kojarzysz Matsato, ten nóż, o którym jest pełno recenzji w sieci. Używam go od kilku tygodni i w prosty sposób opowiem, jak mi się sprawdził. Zanim zaczniemy, ważna uwaga, kupuj go tylko na oficjalnej stronie. Są podróbki, które szybko się tępią albo mają śliskie rękojeści. Żebyś nie musiał A szukać, zostawiam link w opisie i przypinam go też w pierwszym komentarzu. Czym jest Matsato? To nóż szefa kuchni do codziennego użytku, wygodny w dłoni, z ciepłą w dotyku drewnianą rękojeścią i wyważeniem, które daje pewność już od pierwszego cięcia. Wchodzisz do kuchni i aż chce się gotować. Gdzie się wyróżnia? Przy pomidorach, papryce, mięsie, rybach. Tnie czysto, bez zgniatania i bez zacinania. Do warzyw jest super, bo ich nie miażdży, a przy filetowaniu zostawia bardzo równe kawałki, bez walki z nadgarstkiem. Ma też oparcie na palec, które daje dużo kontroli. Jeśli chodzi o pielęgnację, zero problemów. Myję go ręcznie, wycieram ściereczką i chowam do etui. Szybkie podostrzenie od czasu do czasu i jest gotowy, bez pilnowania ostrzenia co dwa dni. Teraz na oficjalnej stronie jest ograniczona czasowo zniżka siedemdziesiąt procent. Jeśli chcesz ulepszyć swój główny nóż bez przepłacania, to dobry moment. Link masz w opisie i w przypiętym komentarzu. Podsumowując, jeśli szukasz noża, który daje pewność, kontrolę i frajdę z gotowania, Matsato dowozi. Jeśli chcesz, żebym sprawdziła go przy jakimś konkretnym przepisie albo masz pytania o pielęgnację czy chwyt, jeśli jesteś leworęczna, daj znać w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym filmie.